Zielone wzgórza, zemsta sierotek. Oczywiście, że musiałam to zrobić. Chociaż miejsce akcji osadzono w sierocińcu, a to nikomu się dobrze nie kojarzy, to jednak mamy do czynienia z miejscem pozornie idealnym. Sielskie położenie pośród łąk i lasów, świeże powietrze, dobre jedzenie, pełna troski tytułowana mamą opiekunka. Nauka i zabawa, wszystko w zdrowych proporcjach i gwarantowana adopcja w wieku najpóźniej 12 lat. Dzieciarnia radosna i żyjąca ze sobą w jak najlepszych relacjach. Istne marzenie. Historia na pierwszy plan pcha trójkę najstarszych dzieciaków w ośrodku. Żywiołową Emmę, spokojnego Normana i zblazowanego Reja. Bardzo, co jest podkreślone, inteligentnych jedenastolatków, za pośrednictwem których widz odkrywa, co tak naprawdę kryje się za tą idyllą. A kryć się coś musi, bo przecież nie może być tak idealnie, prawda? W końcu seria ma w tagach horror. Gdzie ten horror w takim razie? Otrzymujemy co prawda pewne sygnały. Otaczający teren niebosiężny mur i ciężka brama oraz ciągnący się za nią mroczny tunel oraz dziwne tatuaże na szyjach każdego z dzieci. Jest to jednak podawane jakby mimochodem. Główne niebezpieczeństwo czyha za wspomnianą już bramą. Okazuje się bowiem, że ta wyczekiwana adopcja, która czeka bez wyjątku każde dziecko, to nie adopcja, tylko śmierć. Śmierć, a potem trafienie na talerz jakichś prawdziwych monstrów, które gustują w dziecięcinie. A kochająca mamusia tak naprawdę współpracuje z potworami i jest zarządcą hodowli. Dowiadujemy się tego razem z Emmą i Normanem w trakcie naprawdę wyśmienitej sceny na koniec pierwszego odcinka. Scena była tak wspaniale wyreżyserowana, że zrobiła na mnie piorunujące wrażenie, chociaż oczywiście cały czas spodziewałam się czegoś. Pierwsza reakcja Normana i Emmy to oczywiście przerażenie i niedowierzanie. Szybko jednak nasza dwójka zaczyna knuć wielki plan ucieczki. Plan w gruncie rzeczy niemożliwy, ponieważ Emma ma zamiar uratować wszystkie dzieci z sierocińca. Do tajemnicy włączony zostaje Ray i dwójka innych dzieci, a wszystko to połączone z grą w podchody z mamą Izabelą, która bardzo szybko odkrywa, że coś jest na rzeczy. I cała ta sytuacja zaczyna przypominać zwielokrotnione ona wie, że my wiemy, że ona wie. I to na dwóch frontach, bo do zabawy dołącza sprowadzona przez mamę nadzorcza pomoc w postaci niejakiej siostry Kron, która wygląda, jakby Hisoka i Kanaria z Hunter x Hunter zapatrzyli się na siebie ciut zbyt intensywnie. I to właśnie sestra jest w dużej mierze odpowiedzialna za budowanie nastroju zagrożenia w pierwszej połowie serii, bo nie dość, że wszędzie jej pełno, to naprawdę przerażająca z niej istota. Koniec końców jednak jej wątek został rozwiązany dość niespodziewanie i niezbyt dla mnie zadowalająco.
Mam też wrażenie, niezbyt konsekwentnie. Sestry poznajemy bowiem jako dość mocno szaloną, niebezpieczną i bardzo ambitną kobietę gotową iść do swego celu dosłownie po trupach, a żegnamy jako postać tragiczną, godną współczucia i co więcej przydatną. I tak, wiem, tego typu przemiana jest możliwa i to nadaje postaci głębi, oczywiście, bla bla bla, ale nie na przestrzeni jednego odcinka. Może nie mamy tu do czynienia z pełną rehabilitacją, ale zmiana w prezentacji siostrzycy następuje zbyt gwałtownie i niemal wyłącznie po to, by bohaterowie dostali pewne fanty kluczowe dla dalszych wydarzeń. I z tego wypływa poniekąd mój kolejny zarzut. Tempo prowadzenia akcji jest bardzo nierówne. Zbyt wiele miejsca poświęca się roztrząsaniu dupereli, jak chociażby wielka intryga z ukrywaniem liny, podczas gdy naprawdę kluczowymi elementami zagadki jedynie się nas teasuje. Na przykład pojawienie się na 5 sekund babci staruszki było strasznie randomowe i nie służyło absolutnie niczemu. Nie ukrywam, że interesowały mnie też inne kwestie. Na przykład w jaki sposób do domu na pustkowiu dostarczane są jedzenie i produkty pierwszej potrzeby, jak papier toaletowy i mydło. Mama Iza wszystko nosi nocami na plecach? Tam przecież nawet drogi nie ma. Tak, wiem, roztrząsanie tego typu kwestii niezbyt służy budowaniu nastroju horroru, no ale cóż, byłam ciekawa. Dyskusyjne jest też kończenie niemal każdego odcinka cliffhangerem, którego rozwiązanie nie zawsze było dla mnie zadowalające i często odnosiłam wrażenie, że moja niecierpliwość w oczekiwaniu na kolejny odcinek była właściwie po nic. Najrozsądniejszym wydaje się więc oglądanie tego jednym ciągiem, żeby oszczędzić sobie niepotrzebnych nerwów. Jednak mimo wielu okazji do czepiania się, uważam Nibylandię obiecaną za historię może niedoskonałą, ale wartą uwagi. Same potwory, chociaż robią należyte pierwsze wrażenie, są właściwie w serii nieobecne. I to nie potwory nas straszą, ale świadomość nieuniknionego spotkania z nimi. Już niedługo, czas płynie, czas płynie nieubłaganie. Emocje bohaterów oraz toczące się między nimi konflikty ukazane są naprawdę wspaniale. Atmosfera zagrożenia, pośpiechu i napięcia naprawdę potrafiła złapać za gardło i przytrzymać. Tak samo większość zwrotów fabularnych również można pochwalić. W większości były pomyślane całkiem sprytnie. Do tego stopnia, że domyślałam się ich zaledwie na kilka chwil naprzód, a niektóre nawet mnie zaskoczyły. No i trójka głównych bachorów, co tu dużo gadać, jest cudowna. Po pierwsze, Ray. Niby z oczywistych, szeroko wyjaśnionych w serii względów jest to typ cyniczny i zimny, ma jednak w sobie bardzo dużo skrywanych żywych uczuć, a w chwilach bezczynności reaguje nieopanowanym gniewem i z tym naprawdę potrafię się utożsamić. No i nie tylko wygląda jak emo Killua, ale nawet obdarzono go odpowiednim głosem. Jest to dziecko zdecydowanie wymagające najmocniejszego przytulenia.
W odróżnieniu od niego Emma to taki najbardziej typowy z typowych bohaterów shonenów. Serce ze złota, impulsywność w działaniu, imperatyw kategoryczny do ratowania świata oraz wrażliwość i łatwość do zalewania się łzami, której nikt jej nie może wytknąć, bo to przecież dziewczyna. Brawo autorze! Czyżbyś odkrył przepis na bohatera idealnego? No i Norman, moja ulubiona postać. Norman jest tym nomen omen normalnym w ekipie. Nie wychyla się w żadną ze stron, przez 90% czasu jest opanowany i wydaje się najskuteczniej używać rozumu. Tym samym najskuteczniejszy z niego knój i wydaje się być najdojrzalszy z nich wszystkich. Z tego też właśnie tytułu momenty, kiedy traci panowanie nad sobą, robią największe wrażenie. Co nie zmienia faktu, że oni wszyscy, przynajmniej w teorii, są dziećmi, albo powinni nimi być, bo chwilami naprawdę można o tym zapomnieć. I ja wiem, że naukowcy są zgodni, że dziecko rozumie. Tak trochę. A te dzieci są przecież nad wiek inteligentne, ale spokojnie można by dać przynajmniej tej trójce po kilka lat więcej i całość kręciłaby się może nawet sprawniej. Odliczając oczywiście ryzyko, że jedna mama mogłaby sobie z bandą starszych nastolatków zwyczajnie nie poradzić. Właśnie, Izabela. Izabela jest super. Przez cały sezon zastanawiałam się, czy więcej w niej fałszywej i bezlitosnej suczy, czy osoby złamanej okolicznościami. Końcówka niejako odpowiedziała na to pytanie, ale i tak wolałabym poznać lepiej ją, niż oglądać wyciąganych na pierwszy plan jakiś tam Dona i Gildę, którzy sprawiają wrażenie zapychaczy miejsca na ekranie. Ogólnie rzecz biorąc, mamy tutaj do czynienia z serią może nie pozbawioną wad, ale w sumie dobrą i wartą polecenia. Dostajemy nawet coś na kształt półzamkniętego zakończenia, które jest właściwie satysfakcjonujące. Część pytań pozostało co prawda bez odpowiedzi, ale z drugiej strony zabawa podczas oglądania była nie zgorsza. Podobało mi się. 3 płonące sierocińce na 5.
愛してくれなんてね、今さら動けもずれ足この森を抜けろ、明日を掴むために絶望を駆け抜けろ。